Siema, dzień doberek wam wszystkim. Dzisiaj będzie pompkowo. Tak zwano pompkowo, przepompkowo będzie. 2, 3, 4, 5, 5,5 pompy. Powiem wam, nie wiem, nie sprawdzałem, ale na pewno są już zużyte. Tyle co z nich będzie, to będzie złomu trochę, którego sobie najpierw zważymy. Zważymy sobie dokładnie, ile tych pompek w całości jest. No, tego węża mogłem odkręcić, bo on i tak, i tak pójdzie w całości na złom też. Pompkowo dzisiaj u mnie. Tak się nazbierały i się doczekały. Wieża z pompek. Wieża z pompek wyszła. Mamy 16 kg 700 <clears throat> gram. Po 90 groszy. To mamy 15 zł i 3 grosze. Zapiszę sobie, żebym wiedział. Bo jak zawsze zapominam. Mamy 15 zeta. I sobie je porozbieramy, nie? Ostatnia będzie jako pierwsza. O. Także mamy tam tutaj troszeczkę miedziuszki już się pojawiło.
To będzie pierwsza część. No niestety dzisiaj nie zdążę tego zrobić. A chciałbym Wam po prostu powiedzieć o tym konkursie. Także wierni słuchacze, wierni widzowie, jeżeli chcecie, wpiszcie słowo konkurs, a się z Wami skontaktuję jakoś i wtedy się z Wami podzielę tym, co dla Was przyszykowałem. Także dalsza część będzie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i pozdrawiam.